Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tego zglitchowanego fangame'a. Zauważyłem, że czasami w nocach pojawiają się białe zmazy, a czasami się po prostu nie pojawiają. Tak jak widać w poprzednim odcinku, w pierwszej i drugiej próbie przejścia piątej nocy, a w piątej, kiedy zacząłem się w końcu coś udawać, to niestety wtedy gra dawała dupy i się glitchowało, ale nie miałem serca, żeby wam już tego nie pokazać, jak przechodziłem tą piątą noc po raz drugi. A teraz mamy noc szóstą i mam nadzieję, że ona nie będzie zglitchowana. Liczę na ciebie, gro, chociaż troszeczkę. Nie, wracaj tutaj, bo Fred zaraz tam ucieknie. Co, bawimy się teraz nocniki? Teraz? Niedobrze. dwanaście procent przygwizdane na jedną godzinę. Foxy już się na nas wypiął po poprzedniej nocy, kiedy się obraził on do na, o nas. O nas. Ma obrazę do nas. Polski Bleifoxa ciężki być? Nie. Już się Foxy poczuł niezadbany. I rundka na Foxy'ego. No.
O, zbugowany dźwięk. Też możecie go usłyszeć. Cholera! Nie, nie chcę wyjść, skurwysyn jeden. A może teraz? Tak, mamy cię. Nie. Co jest? A, jest, dobra. Bardzo lubicie, widzę. Tego animatronika. Kiedy ja go przedstawiam w swojej wersji, że ma cały czas biegać. Dobra, dawajmy go, póki Chiki nie ma. Ale patrzcie, czasami biega, czasami nie. To jest tak losowe, że z tą grafiką ktoś się naprawdę nie postarał. Powinien całe biuro zmienić, a tu nic, zerżnięte wszystko. Nawet jumpscare animatroników, a my dalej w to gramy tylko po to, żeby pokazać wam, jak przechodzę te ciężkie noce. Dawaj, Foxy. No, nie ma go to oczywiście. Ale jakby nie zamknął drzwi, to by wyskoczył mi, zanim rozłożył kamerę. Choć mam dobry rozkład baterii. Nie macie. W ogóle tam kamery są źle porysowane, dopiero teraz to zauważyłem. No, nie ma go. No, nie ma go. No patrzcie, no. Specjalnie to zrobili.
No. Kurde, dałem mu wystukać. Już go nie ma. Nie! Żartowałem. Kiedy dwa animatroniki odchodzą naraz od drzwi, czy to jest coś niecudownego? Nie ma. Widzieliście to? Nie, słyszeliście to? Drepnął tylko raz i uciekł. Nie. Powinno się udać. Patrzcie, teraz nie biegnie. Bo oni nie. Chica w tym odcinku się na nas obraziła, widzę. Ale ja nie narzekam. No, patrzcie, jeszcze idealnie się wyłożył. Głupio zmarnowany prąd. Jest! I do widzenia!
Witamy z powrotem. Okazało się, że niestety nie możemy kontynuować dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia, bo niestety nie da się jej włączyć. Yy, dobra, tutaj mamy pracę. Takie zakulisy. Miał być Freddy, a my cały czas widzieliśmy Chicę. Zacnie. O, kamera na Freddy'ego. O, jego wygięta noga. W Garry's Modzie. Foxy. Shadow Bonnie prawdopodobnie to wygląda. My coś podobnego robiliśmy w swoim projekcie, ale my to robiliśmy za, za pomocą e, ludzi innych, graczy, a tutaj są same boty, więc... O, najlepiej, kamera system. No nie ma więcej. Te noce są zablokowane. Nie można ich włączyć. Niestety. Dobra. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Niestety nie możemy przejść nocy siódmej, ale starałem się, chciałem, miałem dobre chęci. Ale no cóż, to na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!